Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa.
No ładne cacko.
Co to było radości, kiedy zapłonęły neony i zjedliśmy tutaj pierwszą kanapkę z tatarem. Dziś w tym lokalu dzieją się rzeczy dziwne i niepojęte. 10 tysięcy klientów dziennie przewija się tutaj.
Przepraszam pana, za czym ta kolejka?
Do ostatniej paróweczki, proszę panią.
Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
Rozumiem, rozumiem. Proszę się nie martwić. Jestem również wykwalifikowanym kulturalno-oświatowym. Zorganizuję paniom miłą, przyjemną rozrywkę. Proszę być zupełnie spokojnym.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Viagra, Viagra, na pewno mi zagra.
Uważaj, staruszku, nie szalej w tym łóżku.
Viagra, Viagra, działała na szwagra.
Ostrożnie, kochanie, bo serce ci stanie.
Ja się nazywam Pelagia Smolińska i chciałem powiedzieć, że z tym kurduplem Smoleniem nie mam nic wspólnego. Łazi za mną i się ciągnie jak ta glizda. Baby w blokach gadają, że z nim seks uprawiam. Że one są głupie. One chcą, żebym rozgrzeszenia nie dostała. Pindy jedne. Bo im żal, że ja jeszcze mogę, one już nie.
Grzeszysz, grzeszysz. W kościele cię nie widzę.
Nie chodzę, żeby pokuszenia uniknąć. To przez teraźniejsze krótkie młode. No panienka, uklęknij przede mną wiernym i chcąc nie chcąc, choćby myślę, zgrzeszysz.
Róża tańczy samba, wije się po niej czarna mamba. Wszyscy wołają o karamba, jaka ty fajna jesteś samba. I każdy chciałby ciebie mieć. Profesor, docent, Alfons dzieć.
No jak, będziemy się bili czy godzili, a?
Chihuahua! Chihuahua!
W nas tańczy pragnienie, kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie.
Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był, <laughs> i karabin.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Naszemu sąsiadowi ugiera ukradli. <laughs> A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało.
Wodę brzozową można prosić?
Panowie, pijcie dalej sami. Ja już widzę białe samochody.
A ksiądz do kogo?
Do potrzebujących.
No toż było fatygować. Duchowne osoby.
Taka miłość, taka miłość sam raz idealna. Taka miłość sam raz idealna. Taka miłość.